Realizacja tego projektu, otwarcie tej placówki dzisiaj jest niesamowitym wydarzeniem dla, dla mieszkańców powiatu, bo tu w końcu w jednym miejscu skupią się wszystkie działania społeczne, które są wykonywane przez P C P R i organizacje pozarządowe. To dzisiejsze otwarcie było możliwe dzięki konkursowi, który odbył się, został ogłoszony przez Zarząd Województwa Pomorskiego. I stąd dzisiaj wszyscy właściwie wystąpienia, które były, wszystkie osoby występujące dziękowały panu marszałkowi Strukowi, wszystkim członkom zarządu województwa, ale także radnym za to, że takie możliwości mamy pozyskania tak dużych pieniędzy. My otrzymaliśmy na to dziewięć milionów, więc cieszymy się bardzo i dziękujemy. I myślę, że wywiążemy się ze wszystkich zadań, które tam mamy dla dobra naszych mieszkańców.
Inwestycja, którą dzisiaj oficjalnie otwieraliśmy, tak, czyli Centrum Usług Społecznych dla powiatu lęborskiego, jest bardzo ważną inwestycją. Z punktu widzenia mieszkańców powiatu lęborskiego, ale i nie tylko, z punktu widzenia organizacji pozarządowych, miejsce, w którym skupią, skupiają się teraz wszystkie instytucje, które działają dla dobra społeczeństwa tego powiatu. Myślę, że są to bardzo dobrze wydane pieniądze, znaczny udział środków, ponad dziewięć i pół miliona, które Departament Funduszy Europejskich przeznaczył na sfinansowanie tej inwestycji, będą zaowocują w przyszłości, co zresztą słychać już tak z, z rozmów z mieszkańcami. Ja jako mieszkanka tego powiatu również y, mam kontakt i y, bezpośrednie informacje, które spływają od osób, które korzystają na co dzień z usług y, naszego centrum, y, są bardzo pozytywne, także myślę, że to jest bardzo dobra inwestycja i bardzo dobrze wydane pieniądze.
Dotąd naszymi klientami było ponad pięć tysięcy osób, ale wtedy, kiedy funkcjonowaliśmy jeszcze w siedzibie Starostwa Powiatowego w Lęborku. Natomiast teraz poszerzamy swoje usługi. Tutaj do, doszedł klub seniora Eduk, który prowadzi codzienne zajęcia dla kilkunastu osób i cały czas zostaje w tym budynku poradnia psychologiczno-pedagogiczna, więc to będzie dużo więcej osób niż dotąd.